W dzisiejszym odcinku Kryptoogłoszeń poinformujemy Was o zaplanowanym AMA z projektem Alaska Gold Rush. Wspomnimy o błędzie, który pojawił się w aplikacji Kucoin na iOS oraz opowiemy Wam o rozpoczęciu współpracy przez GetSetPlay z projektem Filecoin. Witam Was serdecznie na kanale Kryptoogłoszeń, przed nami kolejna dawka informacji. Na wstępie tylko chciałbym przypomnieć, że nie znajdziecie tutaj porad inwestycyjnych, po takie należy udać się do specjalisty. My tylko wyrażamy nasze subiektywne zdanie, tak więc nie przedłużając, zaczynajmy. Tenset ogłasza AMA z projektem Alaska Gold Rush. AMA odbędzie się 20 września o godzinie 12 czasu polskiego. Jest to okazja, aby dołączyć do przedstawicieli Alaska Gold Rush i Tenset oraz wziąć udział w dyskusji dotyczącej tej ciekawej gry. AMA odbędzie się na kanale Tenset w serwisie YouTube. Vechain nawiązuje współpracę z UCO Network. Współpraca ma na celu stworzenie infrastruktury dla światowego przemysłu olejów służących do smażenia. Dzięki temu partnerstwu rozwiązania Vechain będą się przyczyniać do zrównoważonego rozwoju sektora biopaliw. Kucoin zauważył błąd w najnowszej aktualizacji aplikacji wydanej na iOS. Błąd może prowadzić do niepowodzenia podczas zakładania zleceń rynkowych na rynku spot. Zespół Kucoin pracuje nad wdrożeniem poprawek i jak najszybszej aktualizacji aplikacji w App Store. Jeśli spotkasz ten problem podczas korzystania z aplikacji, zachęcamy do skorzystania ze strony internetowej Kucoin. PlaNFT nawiązuje oficjalne partnerstwo strategiczne z projektem MetaShooter. PlaNFT to marketplace Web3 łączący twórców NFT, minerów i handlowców. Ten marketplace umożliwia odkrywanie, tworzenie, kupowanie i wymienianie unikalnych NFT. Algorand jest dumny z bycia częścią wydarzenia Boston Blockchain Week 2022, które odbędzie się w dniach 21-25 września. Udział w wydarzeniu jest szansą na poznanie innych członków społeczności Algorand oraz możliwością na wysłuchanie wygłaszanych przemówień przez wpływowe osoby ze świata technologii blockchain. Pera Wallet stwierdza, że jest to najwyższy czas, aby przenieść profile ASA na telefon. Pera Wallet 5.4.0 jest już dostępny na iOS. Więcej o aktualizacji 5.4.0 przeczytacie na blogu Pera Wallet. Swidge jest już dostępny w sieci Arbitrum. Projekt Swidge jest bardzo podekscytowany możliwością łączenia ekosystemów. All Nodes informuje, że wszystkie serwery DefiChain zostały pomyślnie zaktualizowane do najnowszej wersji 2.11.1. Wprowadzona aktualizacja nie wymaga żadnych działań ze strony użytkownika. Wyre zostało zintegrowane z AlfredPay. Wyre odkryło łatwiejszy sposób na wysyłanie i odbieranie płatności transgranicznych. Transakcje są rozliczane natychmiastowo dzięki integracji dokonywanej przez Wyre. Użytkownicy w łatwy sposób mogą wejść do ekosystemu Stellar i korzystać ze swoich ulubionych metod płatności na całym świecie.
CelerNetwork informuje o nowej integracji. CelerNetwork zostało pomyślnie zintegrowane z portfelem Liliko Wallet. Użytkownicy mogą teraz wybierać Liliko Wallet podczas łączenia się z siecią Flow. Mamy ekscytującą wiadomość dla wszystkich fanów ekosystemu Kadena. Dzięki nowej wersji XWallet użytkownicy mogą już wykonywać działania takie jak swap tokenów, działania związane ze stakingiem oraz dostarczać płynność bezpośrednio ze swojego smartfona. Z całą pewnością jest to bardzo wygodne i przyjazne dla użytkownika rozwiązanie. Degenerate Ape Academy przeszło do historii jako pierwszy duży projekt, który zapoczątkował fenomen Solana NFT. W 10. odcinku The Zeitgeist współzałożyciel Degenerate Ape Academy dołączył do Briana Friela, aby podzielić się najświeższymi wiadomościami ze swojego projektu oraz opowiedzieć o dalszych planach Degeniverse. ArthSwap jest teraz zasilany przez Alchemy Platform. Alchemy Platform jest to znana na całym świecie infrastruktura Web3 i platforma programistyczna. ArthSwap stwierdza, że wykorzystując najlepszą w swojej klasie technologię Alchemy, jest w stanie zapewnić niezawodność i nieskończoną skalowalność swojej platformy. Aktualizacja mainnetu Secret Network zbliża się. Aktualizacja zostanie wprowadzona już za 2 dni. Roland Lemos, członek zarządu Stellar Development Foundation, dołączył do grona mówców, którzy wezmą udział w wydarzeniu Meridian 2022. Meridian 2022 odbędzie się w Rzymie w dniach 11-13 października. Podczas tego wydarzenia uczestnicy będą mieli możliwość nawiązania kontaktu ze społecznością Stellar, programistami oraz liderami finansowymi z całego świata. GetSetPlay ogłasza rozpoczęcie współpracy z Filecoin. Filecoin oparty na IPFS pomoże GetSetPlay w integracji NFT Storage. Ta integracja pozwoli na łatwe i bezpieczne przechowywanie danych NFT w zdecentralizowanych sieciach. GetSetPlay nawiązuje jeszcze partnerstwo z GunFire. GunFire to darmowa strzelanka mobilna zbudowana w sieci Avalanche ze zautomatyzowaną mechaniką strzelania. MetaShooter udostępnia oficjalny ranking NFT w swoim ekosystemie. Ranking NFT jest teraz dostępny w platformie Rarity Sniper. To tyle z informacji, które dla Was dzisiaj przygotowaliśmy. Jeżeli materiał był dla Was wartościowy, zachęcamy do lajka, subskrypcji, komentarza, a ja Wam dziękuję za uwagę i życzę miłego dnia bądź wieczoru. Cześć!